Hej kochani, witajcie w nowym vlogu, witajcie w poniedziałek i ja się dzisiaj bardzo wyjątkowo witam z wami e, późno w sumie, bo jest szesnasta godzina, witam się z wami dzisiaj po pracy, ale serio, miałam dzisiaj taki zawalony dzień od samego rana, że nie miałam czasu się z wami przywitać ani przy porannej kawie, ani przy śniadaniu. Po prostu tak jak usiadłam do laptopa, tak tylko praca, praca, yy, praca. W ogóle też jestem trochę taka, wiecie, rozbita tą zmianą czasu, bo pieski czasu nie zmieniły, więc dzisiaj poranny spacer był według nowego czasu o piątej trzydzieści i tak cały dzień staram się przeciągać ich na przykład z jedzeniem, żeby, wiecie, jakoś to wszystko się naturalnie przesunęło i spacerki, i właśnie i posiłki dla piesków, więc no i sama czuję się taka jakaś, nie wiem, przesunięta <laughs> w tym czasie. No, ale tak, słuchajcie, więc myślę, że to będzie dwudniowy vlog. Był u mnie dzisiaj, słuchajcie, kurier i to w sumie najważniejsze, chciałam Wam pokazać dwa swetry, które sobie zamówiłam. Pierwszy mam na sobie i nie wiem, czy pamiętacie, ale właściwie ten sam model swetra mierzyłam chyba w ostatnim e, mierzymy z H and M-u. On był cały taki beżowy i miał takie grubsze, pojedyncze paski. E, byłam tak by... Byłam nim zadowolona, ale też tak nie do końca. Wy też pisałyście mi wtedy, że nie, że chyba jednak nie, ewentualnie rozmiar mniejszy może sprawdzić. Potem już go nie było nigdzie na stronie, jakoś odpuściłam. I teraz pojawił się właśnie w takie gęste, drobne paseczki. Pomyślałam, że o, może to będzie wyglądało lepiej, ale niestety <laughs> wygląda jeszcze gorzej. I powiem Wam, że chyba te szerokie rękawy e, to nie jest dobry pomysł dla mojej figury. W ogóle śmiesznie to wygląda, że te rękawy są całe takie białe, ten golfik jest cały biały, a tutaj te paski, no nie wiem. Tak pomyślałam, że przymierzę Wam, bo może też polujecie na jakieś swetry i jesteście ciekawe, jak one wyglądają nie na modelce, <laughs> tylko na przykład na mnie. No więc tak, ogólnie sweter jest w ogóle zarąbisty, bo on ma chyba, nie wiem, dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt pięć procent wełny w składzie, więc jest naprawdę super. W ogóle nie gryzie, jest cieplutki, ale nie jest taki, wiecie, męczący, mimo tego, że jest dosyć taki zbity yy, i ciężki, ale no sweter jest super, ale po prostu fason tego swetra jest okropny, przynajmniej na mnie, więc no na pewno nie. <laughs> I zamówiłam jeszcze jeden taki kolorowy, nie wiem, co mnie podkusiło, stwierdziłam, że może jakiś kolor na zimę i ten też jest właśnie z tych takich lepszych swetrów, z lepszym składem. Nie wiem, czy to jest ta linia, nie wiem, jak to się tam nazywa, premium, ale on jest też z moherem, no i też nie jestem do niego przekonana. Zaraz Wam w sumie przymierzę, bo tak jak mówię, może też polujecie na te swetry i jesteście ciekawe, jak on wygląda. Dobra, tak wygląda ten drugi sweter. E, jakby fason tego swetra dla mnie jest dużo fajniejszy. Ma normalne rękawy, też są długie, więc super. E, tutaj też ładnie leży, ma fajną długość, fajną szerokość, e, no to jest rozmiar M, fajnie leży. Ma też taki bardzo ładny dekolt w serek, e, więc można go też ubrać na przykład sobie na białą koszulę. Ale te paski, te kolory, Ach, to chyba nie jest, to nie jest dla mnie. A wiecie, cały czas był wyprzedany. Co się pojawił, to znowu znikał, więc widziałam, że tam dziewczyny polują na ten sweter. A wiecie, jak to czasem jest z tymi kolorami. One na stronie wyglądają tak, a potem na żywo się okazuje, że wyglądają inaczej. Tym razem wyglądają tak jak na stronie, są takie ładne, żywe. No wszystko ogólnie gra. Sweter naprawdę fajny, ale nie gra to z moją urodą, więc chyba się przejadę do H and M je oddać. No i zobaczę, co jest stacjonarnie, bo ogólnie wiecie, te swetry moherowe, czy właśnie te z linii premium z lepszym składem <clears throat> nie są dostępne w sklepach stacjonarnych, ale może ktoś tak samo jak ja zamówił online i też coś oddał i, i wiecie, gdzieś coś na wieszaku wisi. A pamiętacie, byłam kiedyś tą sukienką, nie sukienką, tylko spódnicą jeansową. E, też ją byłam oddać, potem stwierdziłam, że jednak, e, jednak ją chcę i jak pojechałam ją kupić stacjonarnie, to okazało się, że była za połowę ceny, więc wiecie, czasem warto zajrzeć do sklepu. No więc tak, więc chyba się zbieram. Słuchajcie, jestem w H and M-ie i zobaczcie, wyhaczyłam taki sweter, też moher. I to też jest ta linia swetrów, wiecie, z tym lepszym składem i uwaga, sto czternaście złotych. Wiecie, co za sto czternaście złotych można kupić? <laughs> Plastikowy poliester. Nie wiem tylko, czy to te kolory, ale powiem Wam, że dużo lepiej się czuję w tych kolorach niż w tych pasach różowo-czerwonych. <laughs> I chyba wezmę, bo słuchajcie, mega cena, fajny długi rękaw, bardzo, bardzo mi się podoba. To jest M K, słuchajcie. Eee, no. No nie wiem, wezmę, słuchajcie, zawsze można oddać, a czekam na Wasze komentarze. Ale tak dzisiaj jestem. Jasne dżiny, konwersy i takie kolorki fajne, no coś innego. A wydaje mi się, że ten haber, który tutaj jest, że tak powiem, u góry, że dobrze współgra z moją urodą. No nie wiem, biorę. <laughs> Potem będę się zastanawiać, bo wiecie jak to jest. To jest jedna, jedyna sztuka, mega cena, więc lepiej brać i oddać, niż nie wziąć, wrócić i okaże się, że już go nie ma. Ale naprawdę bardzo fajny sweter. No kto się tu przywita? Kto się tu przywita? <laughs> No gdzie ta pani była, no? Co wy robiliście sami? Bawiliście się czy spaliście? Tacy stęsknieni, tak? <laughs> No kto tak tęsknił? Kto tak tęsknił za panią? Ajajajaj. No taka dupka wypięta, jedna i druga. Ajajajajajaj. <laughs> Tak, Edoncio, ty to jesteś taki rozmowny chłopak, nie? Tak, taki mój kochany. A ty dajesz te buziaczki, czy jeszcze nie dajesz buziaczków? Figulku, kiedy nauczysz się dawać buziaki? Figo, słuchajcie, nie chcę dawać buziaków. Tak?
Pokażę Wam jeszcze w świetle dziennym, tak wiecie, nie w takim sklepowym świetle, jak nam oczywiście Figunia pozwoli. Figulko, to nie jest dla Ciebie sweterek, poczekaj chwilę, myszko. E, jak wyglądają kolorki, bo naprawdę e, bardzo ciekawy jest ten sweter, ja go też wcześniej na stronie nie widziałam. Zobaczcie, takie ładne odcienie fioletu, taki głęboki granat. Bardzo ładne. I nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj w kamerze, jaki on jest taki e, puchaty, mechaty. <laughs> Te wszystkie moherowe sweterki właśnie takie są. Co, podoba Ci się sweterek, Figulku? Fajny? Też taki chcesz? Pani Cię chyba musi uczesać i umówić Was na termin do fryzjera, tak? Muszę Was obciąć, słuchajcie, w tym tygodniu, bo już jesteście oboje jak małe czubaki, tak? No tak, ty też jesteś kochany. Wszyscy na moim nowym sweterku. No tak, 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 tak. <laughs> No więc dajcie znać, co myślicie o tym sweterku. I słuchajcie, cena była sto dziewiętnaście chyba jednak, tak? Dobrze pamiętam? Tak, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ej, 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 ale nie, nie wycieramy się o sweter. Sio. No, także wydaje mi się, że y, fajny łup. Teraz pytanie tylko, czy, czy ja się będę dobrze czuła w tym swetrze. No ale tak mówię, muszę sobie poprzymierzać na spokojnie. E, wiecie, jak w domu przy lusterku sobie poprzymierzam, to też inaczej niż w sklepie. No ale też czekam na wasze komentarze. No co za uparciuchy. <laughs> Figa, wracasz jak bumerang. Kochani, zabrałam się za obiad, w sumie taką obiadokolację. Na szczęście <laughs> wczoraj był rosół, więc zabieram się za pomidorową. Ja jestem team pomidorowa na koncentracie i podjechałam jeszcze na szybko do Biedronki po koncentrat, bo mi się przypomniało, że już nie mam. Zawsze kupuję z, z czego? Z Pudliszek, a tym razem wyczaiłam w Biedronce, patrzcie, e, koncentrat z Mutti. sto procent włoskich pomidorów, więc jestem ciekawa, jak będzie smakował. Co, figurku, już? Pokazałaś się? Wystarczy? Idź tam, gdzie jest Eduncio? Idź szukaj Eduncia. Więc jeszcze mam makaron z wczoraj, więc Michałowi zrobię pomidorówkę z makaronem, a ja muszę mieć z ryżem. I muszę mieć też ze świeżą, zieloną pietruszką. Uwielbiam. I powiem Wam, że w ogóle stwierdziłam, że jakoś ostatnio... Yy, ostatnio, dawno nie robiłam zup. Muszę to zmienić, muszę częściej robić zupy, muszę w ogóle ogarnąć nasze odżywianie, <laughs> bo ostatnio czujemy z Michałem, że no trochę się ciasno w spodniach zrobiło. Też nie ukrywam, że trochę sobie pozwoliliśmy tu na wyjazdach się, wiecie, jadło nie patrzyło, czy to kaloryczne, czy nie. To jakaś impreza tu ze znajomymi, tutaj na pizzę, no i wiecie, jak to potem jest, więc czas się ogarnąć. Więc stwierdziłam, że będę e, tak bardziej racjonalnie przygotowywać jedzenie w domu i wrócę do takiego bardziej systematycznego jedzenia, wiecie, w takich w miarę rygorystycznych godzinach, bo dla mnie to jest super. E, I też powiem Wam, że dużo mi daje, jak ja nie jem jednak kolacji. Czyli nie tylko kwestia takiej kaloryki w ciągu dnia, bo niektórzy mówią, że a, można zjeść nawet o dwudziestej drugiej, byleby bilans kalorii w ciągu doby się zgadzał, czy tam w ciągu dnia.
A u mnie się niestety to nie sprawdza i jak ja zaczynam jeść na noc i nawet kaloryka mi się zgadza, to czuję, że no niestety to nie jest tak, że ja chudnę. Co najwyżej staję w miejscu, na szczęście nie tyję, ale niestety to też tak właśnie nie działa, że kalorie się zgadzają i, i wszystko gra. Więc muszę to ogarnąć, słuchajcie. I w ogóle jeszcze tak na szybko chciałabym się odnieść do kilku komentarzy. Ostatnio w ogóle em, kilka miałam takich komentarzy, które myślę, że miały wydźwięk taki złośliwy, one miały być taką szpilką i tak dalej. Natomiast powiem wam, powiem wam, że zaraz tu zniknę, bo się robi coraz <laughs> ciemniej, masakra jakaś. Powiem wam tak, że em, jeśli czyjeś słowa nas dotykają, to znaczy, że nas dotyczą. Mnie te słowa nie dotyczą i w żaden sposób te komentarze mnie nie dotykają. Na szczęście ja mam tutaj bardzo fajną społeczność, na was zawsze mogę liczyć i nawet jeżeli ktoś zostawi jakiś taki średnio miły komentarz, to zawsze któraś z was gdzieś tam podbije i, i skomentuje, e, wiecie, i naprostuje taką osobę. Także za to wam bardzo, bardzo dziękuję, ale ja naprawdę nie mam z tym problemu, mnie w ogóle nie interesują te komentarze. Nie mam zamiaru też mielić tematów e, komentarzy we vlogu, bo słuchajcie, i w moim życiu nie ma to najmniejszego znaczenia e, i też nie chciałabym w swoich filmach, e, wiecie, takie złe komentarze zawsze wywołują też złe emocje i ja nie mam potrzeby sama źle się nastrajać, was źle nastrajać i wiecie, mielić temat jakichś bezsensownych komentarzy, które w sumie nikogo nie interesują, taka jest prawda. A takim osobom, które mają potrzebę zostawiać tego typu komentarze, good luck, słuchajcie, nie wiem, musicie znaleźć kogoś, jakiegoś innego <laughs> youtubera, kogo takie ym, komentarze będą ruszały, ktoś, kto może będzie chciał, nie wiem, mielić ten temat i będzie, będziecie mieć satysfakcję z tego, że ach, wiecie, tak wrzuciłem kropelkę i, i tam coś się teraz dzieje. Nie, u mnie się nic nie będzie działo, takie komentarze mam głęboko gdzieś. Skupiam się na tych dobrych komentarzach, a ich jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent i to jest dla mnie najważniejsze. Najważniejsze dla mnie jest to, co ja chcę nagrywać, bo to jest mój kanał i najważniejsze jest dla mnie to, jak wy mnie odbieracie, tak jak mówię, jest tutaj wiele wspaniałych osób i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Więc słuchajcie, tyle w temacie i więcej nie będę tego tematu poruszać, bo często mi piszecie na przykład na priv, a czemu się tam nie odezwałam, czemu nie skomentowałam, czemu pozwalam, żeby gdzieś tam wisiał taki komentarz, bo ja mam, słuchajcie, na to wywalone, naprawdę. Ten komentarz sobie gdzieś tam jest. Oczywiście, jeżeli byłby to e, komentarz, który jest niestosowny, który jest, nie wiem, hejterskim komentarzem, e, to ja to usuwam, bo też nie mam ochoty, żeby na moim kanale były takie komentarze, ale jeżeli to jest taki komentarz, który w sumie taki, wiecie, niby nic, a jednak ma negatywny wydźwięk, to niech on sobie tam jest. Jak ktoś go zostawił, to niech ma, bo mnie to absolutnie nie rusza, słuchajcie. Dobra, kończę na dzisiaj, bo, bo tak jak mówię, zaraz zniknę w tych e, ciemnościach. I co? I widzimy się, słuchajcie, Jutro, więc w sumie w tym samym wrogu, vlogu, wrogu, <laughs> żadnych wrogów, słuchajcie, um, w tym samym vlogu, ale widzimy się jutro. Hej kochani, witajcie w kolejnym dniu. Słuchajcie, nagrywam z łazienki, bo to jest jedyne miejsce, gdzie jest światło, bo w całym mieszkaniu, słuchajcie, jest tak ciemno, że nawet jak zapaliłam właśnie górne światło, to był jakiś dramat, jest jakby była, nie wiem, godzina siedemnasta albo osiemnasta. Wieje, jest ciemno, pada deszcz, więc mamy Halloween od samego rana w mieszkaniu, bo tak słychać, wiecie, w kominach jak wieje, że tak huczy i jest tak scary. I tak mi się dzisiaj nie chciało wstawać, więc stwierdziłam, że jak nie chce mi się wstawać, to znaczy, że właśnie trzeba zrobić coś na przekór sobie i jakoś, nie wiem, się uruchomić od samego rana, bo jak tego nie zrobię, to po prostu będę mieć taki rozbity cały dzień, a dzisiaj mam taki właśnie luźniejszy dzień, więc jak się nie zmobilizuję, to potem się wszystko rozjedzie, więc stwierdziłam, że dzisiaj zacznę dzień od e, treningu. Powiem Wam, że dawno nie ćwiczyłam, bo tak mi dał popalić mój kręgosłup, e, że ja się już ruszałam po prostu jak stara babcia. <laughs> Natomiast jest ostatnio lepiej, więc wracam powoli też do jakiejś takiej aktywności fizycznej powolutku, żeby sobie też znowu nie przeciążyć tego kręgosłupa. Muszę też ogarnąć mieszkanie, słuchajcie, bo mieliśmy tak leniwy weekend, nic nam się nie chciało, że no muszę tak, wiecie, nie mówię o jakimś gruntownym sprzątaniu, ale muszę ogarnąć, puścić pranie, no i tak wiecie, po prostu, żeby było wszystkim przyjemnie. No i tak, słuchajcie, i nie wiem, coś miałam jeszcze Wam powiedzieć, a teraz już e, nie pamiętam, więc idę, słuchajcie, ćwiczyć, a potem wypijemy sobie dobrą kawę, bo wczoraj e, zaczęłam nagrywać dopiero po południu, więc czas na jakąś e, dobrą wspólną kawę. Więc słuchajcie, co, ruszamy z tym dniem. Kochani, jestem z siebie dumna, zobaczcie, poćwiczyłam praktycznie trzydzieści dwie minuty, więc wow, <laughs> super, chociaż jak słychać, ledwo żyję, ale zawsze jak poćwiczę, to mam taką mega satysfakcję, myślę, że każda z nas tak ma, więc ekstra i chyba faktycznie zacznę ćwiczyć codziennie, bo to jest, słuchajcie, jakaś mega dawka w ogóle pozytywnej adrenaliny i pozytywnego zmęczenia, a zobaczcie tą jesień za oknem, no po prostu jest przepięknie. Te kolory, <laughs> super, rewelka, mogłabym tak patrzeć przez okno godzinami na te takie różnorodne kolory. No to jest właśnie to, co w jesieni jest najpiękniejsze. Cudownie. Dobra, kochani, idę się zrelaksować teraz w wannie pełnej piany. Leję sobie już wodę do wanny, będzie dużo piany, także będzie totalny relaks. Odpaliłam sobie też tutaj świeczkę z Apart Home o zapachu e, pomarańczy. Ona ma też taki knot, który tak delikatnie skwierczy jak palone drewno w kominku i też w taki sposób się pali, zobaczcie. Także będzie naprawdę totalny relaks od rana. To słuchajcie, musi być dobry dzień. <laughs> Kochani, zabieram się za domowe pumpkin spice latte i chciałabym Wam pokazać, jak taką przepyszną kawkę możecie sobie zrobić same w domu. Z reguły do tego używamy mus z dyni, natomiast ja mam całą dynię i będę ją piec dopiero na weekend, bo będę robiła sernik dyniowy, więc szkoda mi teraz piec całej dyni, czy wiecie, rozkrajać dynię, jeszcze by mi się zepsuła do soboty, więc wykorzystam mus dyniowo-jabłkowy, to jest ten mus od teścia. W tamtym roku robił takie bardziej dżemy, a w tym roku wyszedł taki mus, nie jest jakoś bardzo słodki, rewelacja, więc jak macie też taką opcję, to możecie wykorzystać. Do tego będzie potrzebne mleczko słodzone, zagęszczone, albo w formie takie stópki, albo wiecie, w takiej puszce. Możecie też od razu sobie zrobić większą porcję, przełożyć do słoika i wiecie, takie coś może stać około tygodnia w lodówce i sobie robić codziennie taką dobrą pumpkin spice latte. Będziemy potrzebować też cynamon i będziemy potrzebować przyprawę do piernika, słuchajcie, ja mam przyprawę z Lidla, w sumie wszystko prawie <laughs> z Lidla, no i kubeczek, żeby to wszystko wymieszać. Już testowałam, bo byłam bardzo ciekawa, jak to wyjdzie z tym musem jabłkowo-dyniowym, w sumie bardziej dyniowo-jabłkowym, to jabłko tam tylko troszeczkę podbija smak tej dyni, wychodzi przepyszne, więc co, działamy!
Ja słuchajcie, na jedną porcję, czyli na taką kawkę jednorazowo, daję o, mniej więcej jedną dużą łyżkę musu, czy tam właśnie takiego puree z dyni pieczonej. Odrobinę mleczka, ponieważ ten mus też jest delikatnie słodzony, więc taką płaską łyżkę, żeby troszeczkę podbić smak, dlatego że to mleczko słodzone bardzo fajnie nadaje taki posmak. Cynamon, ja akurat lubię bardzo cynamon, więc cynamonu sobie nie żałuję. I tak wszystko na oko, słuchajcie, daję. Więc trudno mi tutaj Wam przekazać jakieś konkretne ilości tego wszystkiego, ale myślę, że każdy sobie popróbuje, każdy lubi, wiecie, inaczej mm, taką doprawioną kawę. Jeden bardziej lubi cynamon, jeden mniej, ktoś lubi bardziej przyprawy do piernika. Ja też lubię taką przyprawę, więc też daję sobie tego troszeczkę więcej. O. I to wszystko, słuchajcie, mieszamy. I tak, słuchajcie, przygotowany mus do kawki przekładamy sobie do przezroczystej filiżanki, żeby też to ładnie wyglądało i efektownie. Daję to na sam spód. O. I robimy kawę, słuchajcie. Kawka z ekspresu. Ja mimo tego, że lubię smakowe kawy, to akurat do tego daję oczywiście zwykłą, klasyczną kawę bez żadnego posmaku. Natomiast myślę, że też fajnie by się tutaj sprawdziła kapsułka z waniliową kawą. Myślę, że też fajnie podbiłaby ten smak, ale boję się, że już byłoby, wiecie, too much. Kawa byłaby za słodka, ja też nie przepadam aż za tak słodką.
Byłoby na pewno, słuchajcie, bardziej efektownie, gdyby mój ekspres ze mną współpracował, ale ostatnio ma jakieś problemy z pienieniem mleka, no i niestety nie robią nam się takie ładne warstwy, <laughs> ale uwierzcie, że i tak będzie dobre. W związku z tym, że i tak już nie ma jakiegoś wow efektu um, wizualnego, więc mieszam sobie kawkę i pijemy. Mm, to będzie przepyszne.
Nalałam od serca, <laughs> że zaraz to wyleję.
Mm. To jest, słuchajcie, przepyszne, naprawdę. Nie wiem tylko, czy to jest kwestia e, jakiegoś przeczyszczenia ekspresu, że on nie chce ostatnio, e, wiecie, pienić tego mleczka, czy może zwykłe mleko lepiej by się sprawdziło. Chociaż to mleko owsiane też cały czas mi pienił. Ja zawsze kupuję to Barista, ono jest troszeczkę bardziej tłuste i też wychodzi zawsze fajna piana. Mm. Słuchajcie, prawdziwe pumpkin spice latte. Przepyszne to jest, także polecam Wam gorąco ten przepis.
Ale słuchajcie, jest ciepło, to jest aż niemożliwe, jest szesnaście stopni, wieje ciepły wiatr i tak zza okna jak patrzyłam, to sobie pomyślałam, o, będzie zimno, wieje wiatr i w ogóle, więc ubrałam ciepły dresik, ubrałam kamizelkę, byłam jeszcze z pieskami, słuchajcie, na spacerze, a tu się okazało, że jest mega ciepło, więc jestem, słuchajcie, zobaczcie, w samym dresie, a mamy koniec października, jutro już jest listopad i przecież nieraz pierwszego listopada na święto zmarłych to się wyciągało już przysłowiowo jakieś futra, kurtki zimowe, czapki, wiecie, stało się przy grobach i, i się marzło, było tak zimno, czasem już był śnieg, a w tym roku no mamy jakąś totalną, no nie wiem, po prostu jakąś anomalię pogodową, bo ja nie pamiętam, żeby było tak ciepło. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony powiem Wam szczerze, że liczyłam, że w tym roku uda nam się wyskoczyć na jakieś e, zimowe e, narty, tak wiecie, gdzieś na tydzień do hotelu. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, słuchajcie, gdzie jechać do Biedronki, bo podejrzewam, że moja Biedronka będzie dzisiaj totalnie oblegana. Tam czasem się nawet zdarza, że nie ma gdzie zaparkować, więc muszę jechać gdzieś dalej, gdzieś indziej. Mm. No i tak sobie myślę, że jadę i biorę tylko to, co potrzebuję i podejrzewam, że będę stać w długich kolejkach dzisiaj, ale zakupy na Michała urodziny sobie ogarnę w czwartek, tak. Po świętach myślę, że wszyscy, którzy dzisiaj ruszyli do boju <laughs> na zakupy, bo przecież jest cały dzień wolny, są święta i trzeba wykupić pół sklepu, no to myślę, że w czwartek już będzie luźniej i na spokojnie sobie, wiecie, od rana ogarnę te zakupy urodzinowe. No więc słuchajcie, jadę. Mam nadzieję, że szybciej zrobię zakupy, niż będę stać w tych długich kolejkach.
Nawet mi sprawnie poszło, słuchajcie. Cała kolejka taka długa, że prawie pod piekarnię, czyli na drugi koniec Biedronki, stała do kas e, takich, wiecie, obsługowych. A do kas samoobsługowych praktycznie nikogo nie było, więc od razu wbiłam. Nie wiem, pewnie wszyscy zbierają naklejki na te pluszaki. Ja nie zbieram, chociaż też tak myślałam, że może zacznę zbierać dla piesków, ale nie chce mi się nigdy stać w tych mega kolejkach.
I udało mi się podjechać do mojej Biedronki, znalazłam miejsce parkingowe, więc wszystko poszło gładko. Byłam też w Rossmannie, bo skończyła mi się odżywka i po raz kolejny kupiłam tą samą, więc Wam od razu polecę. To jest odżywka by Only Bio, odżywka emolientowa i to jest chyba odżywka do włosów wysokoporowatych. Albo tutaj to nie było zaznaczone. Natomiast jest to odżywka emolientowa. A jak byłam ostatni raz u fryzjera, to moja fryzjerka powiedziała, że moje włosy lubią produkty emolientowe, więc jeżeli będę wybierać jakąkolwiek odżywkę, to żebym właśnie patrzyła, żeby to była emolientowa. Uwielbiam tą odżywkę, są piękne, mięciutkie, błyszczące włosy po niej, zobaczcie, mimo że <laughs> na dworze jest tak dosyć, bym powiedziała, wilgotno. W ogóle też mi się udało, bo podjeżdżałam pod blok i zaczęło właśnie padać i wietrznie, i z reguły moje włosy od razu się puszą w taką pogodę, to zobaczcie, trzymają ładnie taki, wiecie, glow. Także naprawdę odżywka jest rewelacyjna i nie jest jakaś droga, nie było na nią niestety promocji dzisiaj i kupiłam ją za dwadzieścia chyba sześć złotych, a ta z Anwen różana, którą też Wam kiedyś polecałam, też jest super i też nie była w promocji, kosztowała chyba trzydzieści sześć, a powiem Wam, że chyba ta mi się lepiej sprawdza i no i finalnie wzięłam tą, którą miałam teraz cały czas. Wzięłam chałkę, jutro będzie śniadanie na słodko, a jak wiecie, ostatnio kupiłam ten krem z All Nutrition chyba. Chyba z tej firmy, już teraz nie pamiętam. Krem czekoladowy z wiśniami i to będzie super pomysł do chałki. No i wzięłam coś na dzisiejszy obiad, wzięłam lodową, bo ostatnio robiłam dobry obiad, ale tego nawet nie nagrywałam. Zrobiłam kurczaka właśnie z sałatą lodową w takim winegret z miodem, do tego ry, ry, ryż, <laughs> ryż z kurkumą. I co? A i polałam kurczaka tym sosem sriracha mayo i to wyszło obłędne. Kupiłam sobie ciastka na sernik. Jednak słuchajcie, stwierdziłam, że mam w domu takie banany, które no już <laughs> należałoby zjeść, więc zrobię sernik bananowy. Nie będę kombinować, to się zawsze sprawdza, wszystkim smakuje. Taki sernik jest, wiecie, też takim porządnym ciachem, jak każdy zje po kawałku, to każdemu też, myślę, starczy. Więc wzięłam ser, ser półtłusty. Z reguły właśnie kupuję do sernika półtłusty i ten jest nawet spoko z Biedry. No a wiecie, jakieś takie śniadaniowe rzeczy typu żółty ser. Wzięłam parówki, miałam jakąś taką mega ochotę dzisiaj na parówki. Wzięłam kurczaka właśnie do dzisiejszego obiadu i w Biedronce zawsze kupuję tego kurczaka Natur, filet z piersi kurczaka z wolnego wybiegu. Powiem Wam, że naprawdę jest różnica w smaku między takim kurczakiem a tym takim zwykłym. Różnica w cenie też jest, no ale stwierdziłam, że nie jemy codziennie kurczaka, nie jemy codziennie mięsa, więc wolę wydać więcej i kupić coś, co mi po prostu lepiej smakuje. Dwa pomidorki malinowe, a chyba jedyne dobre pomidory o tej porze roku i w ogóle cały rok kupuję malinowe w Biedronce i one są najlepsze. Twarożek domowy to jest ten Grani, on jest taki bardziej do smarowania. Nie lubię tych serków, które wyglądają jak styropian u, umoczony w śmietanie i to wszystko potem zlatuje z kanapki. Masło też będzie potrzebne do spodu sernika. Wzięłam mascarpone, wzięłam sobie od razu dwa, bo jak będę robiła w sobotę ten dyniowy sernik, to też zrobię górę właśnie z takim kremem śmietanową mascarpone, a była promocja drugi ser chyba tam minus, nie wiem, czterdzieści procent czy coś takiego. I słuchajcie, wzięłam nam z Michałem e, tego rogala świętomarcińskiego. Nigdy nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Był jeden ostatni i stwierdziłam, a na pół sobie zjemy. W sumie zrobiłam <laughs> dzisiaj rano trening, więc e, a co? No i takie, słuchajcie, zakupy. Michał też mi dzwonił, że dzisiaj wróci trochę wcześniej, więc zabieram się zaraz za ogarnięcie mieszkania, bo tego jeszcze nie zrobiłam zrobić. Nie zrobiłam zrobić, Boże, nie zdążyłam zrobić. I jak wróci, to się po prostu załamię, bo jest totalna masakra. Puściłam też w międzyczasie pranie, więc idę zaraz powiesić pranie. Stała dekoracja dużego pokoju. Skończyła się ładna pogoda, żeby suszyć pranie na balkonie, no ale trudno. No i tak, dobra. Idę to ogarniać, a potem się zabieram za ten sernik.
Sernik, słuchajcie, w piekarniku, więc się <laughs> spokojnie tutaj piecze.
A ja się też zabrałam za obiad. No i tak jak Wam mówiłam, dzisiaj będzie kurczak. Kurczaka zawsze mieszam najpierw w ziołach, trochę oregano, trochę bazylii, trochę rozmarynu, trochę też suszonej słodkiej papryki, więc się tutaj będzie smażył na odrobinie masła. No i też tutaj już wstawiłam wodę, woda z kurkumą, żeby ryż miał taki ładny pomarańczowy kolor i też taki jakiś lepszy smak ma, mi się wydaje. No i tutaj robię tą sałatę lodową, zrobiłam sobie tutaj winegret miodowy i słuchajcie, do takiego winegret zawsze używam odrobinę miodu, cytryna, oliwa z oliwek. Daję też trochę wody, żeby wiecie, nie było aż tak dużo oliwy. I tym razem dałam też taką musztardę wąs, wąsoska miodowa. Taką, słuchajcie, fajną em, musztardę wyhaczyłam w Rossmannie. Była na jakiejś wyprzedaży, a nic jej w sumie nie było. I tak mówię, dobra, weźmiemy na skosztowanie. Bardzo nam zasmakowała. Jest taka ostra, pikantna, tak delikatnie przełamana tylko smakiem miodu, nie jest jakaś bardzo słodka, więc rewelacja. Coś tu widzę, że mi <laughs> nie fokusuje. O! Także jak lubicie miodową, dobrą musztardę, to polecam Wam też yy, z Rossmanna. Więc dzisiaj będzie taki obiad. Jeszcze wstawiłam sobie zmywarkę i słyszę, że coś mi się tam obija, więc dzisiaj od samego rana u nas w domu coś straszy. Tak, słuchajcie, wygląda dzisiaj nasz obiad, więc zobaczcie kolory jesieni na talerzu. Wygląda mega. I ten ryż właśnie z kurkumą super wygląda, tak efektownie na talerzu. Mięso polałam sosem sriracha mayo, także mogłabym używać go, słuchajcie, do wszystkiego. Na kanapkę, do mięsa, no uwielbiam po prostu. To jest ten z Biedronki. Także dzisiaj takie <laughs> polecajki też jedzeniowe. A pogoda się zepsuła. Pada deszcz, słuchajcie, leje. Zobaczcie, jak jest ciemno już o godzinie szesnastej. Masakra. Także, kochani, kończę tego vloga. Idziemy jeść pyszne jedzonko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!